Ekspozycja dobra. A kupka fajna.
Rozebrać już, nie?
Zajebisty jest, jak na dzikim zachodzie.
Z Bodziem się zmyli, ale poszli jeszcze na garaż do Bodzia gdzieś tam, kurwa, ja jebie. Chyba trzecia w nocy, oni jeszcze mają zdrowie. Jeby mówił, że on już tak nie pije jak kiedyś.
Chyba tylko dlatego, że nie miał w plecaku swojego piwa. Przerwa żywieniowa. Obóz 5500 metrów. Mniej więcej, nie? Lekko nie było. Ale i tak nasi tu byli.
Są bunkry?
Już nie ma, ale też jest. Widać tą skałę, nie to jest ta. To gdzie te kamerki pływali. Zamek dziwny, taki wesoły tu jest przez.
Jakie widoki. To jest pod krzyża. Takie.
Ten most tutaj jest.
Tam chyba z drugiej strony też idzie wejść, wiesz?
Tam szlaku nie ma. Także wtedy co pamiętam, na tych borach byliśmy, nie? Czy my poszli na to takie. Pomnik przyrody, jakieś tam cisy, kurwa.
Rezerwat Cisów. Stacja 46. Pan Jezus idzie do wojska.
Idzie. Lepiej, ale się dzieje. Też naturalny las.
Widać.
Mieliśmy nie mieć psów, ale się nie udało.
Nie ma?
Mamy dwa.
Ja to chłopakom wysłałem.
Roll Mops. Jak się nazywasz? Rolada i Roll Mops. Jakie agresywne skubańce.
Z opisem.
A ten kuleje, ten mały tutaj. Aha. No, przedostatni odcinek topy.
Nie mam potrzeby, wiesz?
Kamerujemy.
Tak jest. Musi być.
Babą, tak?
No ale tak mówię, ja właśnie na 6 bloków wszyscy z dołu mają. Pozostała piątka, kurwa, jest spoko, nie?
No,
Tylko nam się, kurwa, rodzynek trafił, nie?
No tylko chudy ma. Reszta sąsiadów.
Kupił synek, że 30-latek.
Ja.
Ale po 2 tygodniach się go pozbył, zauważył, że to żadna laska <laughs> nie leci.
Ja ci to od gądów se wynająłem.
I się go pozbył. I był spokój.
Jo. Sierpień 80.
To ja.
Tak, ja oświetlenie robię po nowemu.
Iść. Da się, da się.
Pinka, nie?
Kilka do istniejących słupów i nie trzeba stawiać.
No. Ale ja tak stanąłem, patrzę na to i mówię, łocie chuj złoty, a ten
Podej dalej.
Tutaj dalej.
Pilecka chwila.
Chudy masz. Potrzymaj sobie.
Podej dalej.
Aha, to tak.
Zapomnij upuścić.
Aha, to stabilizacja po całości.
Nie, panowie, 2 kilometry za nami.
Jeszcze trochę będzie piwko. To masz.
Za pół godzinki.
Kurwa, gdzie?
Żyd.
No powiem ci, bardzo często, wiesz, na działkach tam kurwa jarają, nie? Już w zeszłym roku się altanka jarała. Że zajęło się to.
Się pozbyć.
No ale ty, jemu coś tam pierdolą, w szpitalu wyjedziemy też gościu.
Tam kurwa wybuchu. No to ten, pędził coś.
No to tam się ten,
Czyli takie
Wapna.
zamiast wapna, zamiast tego. I powiem wam tak, jakbyście teraz poszli tak z młotkiem z przecinakiem i ten stary mur chcieli troszkę ukruszyć.
Architektura militarna. Pakuj się, Helik.
Są bunkry?
Linia umocnień polowych 44.
To niemiecka.
A, tutaj jest kurwa.
Pa, ile ludzi to jest, jak budowali to.
Czyli jednak stwierdzenie, że bunkrów nie ma, jest nieaktualne.
Czemu nie widzisz?
No wejście.
No jest tego trochę.
Cyk i CKM-a do środka i dawaj.
Nie wejście.
No tu jakieś tak jakby na
Nie zapisałem duży opór, bo ludzie płaczą, że ładunki robią rowery, a
A
Zdjęcia muszą być.
O, dzisiaj kamerki nie wziąłem.
Dobrze.
Gdzie?
Zajebiste. Dobre ci kasy. Wszystkie mają chłopaki tam na picie piwa.
Mają, no.
Ale na pewno nie taki wybór, nie?
No nie takiego wyboru.
My tak mieli, pamiętasz? Kto macha, wiadomo. Kto macha, ten z gruby.
Tak.
A kontroluje ktoś w ogóle trasę?
Co?
Kontroluje ktoś trasę?
No, czerwony szlak jest na tym, na słupku.
Przed siebie.
Idziemy czerwonym, tak?
Ja? Jo.
Tał, tał. I ludzie jeżdżą w kolejce trzeba stać po bilecik.
Ale gdzie jest
No na Chochowską.
Mhm. Tu kurwa jadę tam.
Ja no, Gośka pokazywała właśnie zdjęcia.
To nie ma co tego dobierać. Chyba, co?
No skończymy, nie?
To jest setka, tak?
Co tak?
To 50 dalej, ja?
No.
Setkę. 100. A nie miałem jeszcze z tym problemu właśnie.
No, gadaliśmy już to, ale...
Żeby był jakiś problem. To słyszałem różne opinie.
Na komentarzach dużo jest, że nie uwzględniają gwarancji.
Dobra, co idziemy?
Komu drogę, temu tam.
Trochę nam zostało jeszcze.
Jesteśmy w połowie drogi. Ale już po obiedzie, po piwie, po flaszce <laughs> możemy iść.
Nie, już trochę dalej, ja. Pożarli, popili.
To mam kumpla ze Stanów, bo mój przyjaciel ze studiów jest ze Stanów, więc <laughs> mi się wiesz.
Ale u mnie właśnie ten Wiktor.
No ale jego prawda, że prędzej jego wyleczą niż tutaj.
Wiktor od Hanny w Stanach był nawet też ubezpieczenie miał medyczne wykupione.
Wyniósł się nad morze.
Sebuś, mówiłeś coś o znakach.
Dawaj te zapalasz. A, jest wyciągnięte.
Piroman.
A dziadka widziałeś na tym? Na sztywniaku, na...
Coś właśnie.
Kawiarnia przy zamku. Co się nie da, nie? Wszystko od techniki zależy. Zawstydził niejednego młodego. No, ale widzę, że naparzają chłopaki.
To jest zajebiste.
<laughs> Helika widzieć.
Co?
No ja kiedyś tak starzy cię od garnka opierdolili, bo załatwiona sprawa, tak?
O kurde.
To już chyba też przestaje z młodym do fryzjera chodzić, nie? Już sam go od...
No, powiem ci.
Myślę, że długo i...
Dlatego powiedział Łukasz, że pojedzie.
Mnie tam trochę, mnie tam uspokoiło, że tam obok był dom sołtysa, kurwa, wiesz jak, nie?
No.
To tak mówię, a pod
A ten hop tam stał też i te...
Ja nie wiem, ale ja nie wiem, czy tam nie było proboszcza ze sołtysem, wiesz?
kościołem dom sołtysa, mówię. Ale nie, no.
A razem mieszkają?
Raz jeszcze. Obok siebie.
Patatajaj.
Patataj, patataj.
Co my tu mamy? Jeden, a ten już na telefonie.
No i człowiek zapisuje mi się, widzisz?
Co?
Ja już też mi się. Już wyłączyłem.
Synchronizujmy zegar.
Za chwilę pokażę.
Ile było?
Dobre zmiany.
83 się skończyło, kurwa.
Co tam?
Dobrze.
Inflacja.
A, gaz.
Co?
No ceny butli.
Aha.
Czyli jeszcze...
60, 70, 70, 89.
Stąd jeszcze 10 km.
No tak.
No.
Nie ma źle.